Thank you, Donald. What a real pleasure it is to be here with you in Poland.
Dziękuję, Donaldzie. Jest to dla mnie prawdziwą przyjemnością być tutaj w Polsce.
You know, when we met many, many years ago, you were president of the European Council.
Spotkaliśmy się wiele lat temu, kiedy był pan przewodniczącym Rady Europejskiej, a teraz ogromną przyjemnością jest dla mnie być tutaj, kiedy pan jest premierem.
I cherish that time. It is a tremendous pleasure to be able to work alongside you again. Over the years, we've worked on many, many different issues together around the G7 table, on issues of environmental responsibility, economic growth, trade, and also standing up for progressive values and fighting for democracy.
Już przez wiele lat pracowaliśmy w ramach takiego forum jak G7, rozmawialiśmy o kwestiach handlowych, środowiskowych i
And to see you here doing this now is a very, very good thing.
o tym, jak walczyć o demokrację i obronę naszych wartości.
And I'm really, really happy on a personal level to see you, but also very glad as a Canadian Prime Minister to be here in Poland today.
Więc naprawdę jeszcze raz bardzo się cieszę, że jestem tutaj. Cieszę się z mojego osobistego punktu widzenia, że mogę się z panem zobaczyć, ale cieszę się też, że mogę się zobaczyć jako premier.
I had an excellent meeting this morning with President Duda, and the conversations we just had really emphasizes the extent to which Canada and Poland are aligned on the big issues of the day.
Miałem dzisiaj rano też rozmowy z panem prezydentem Dudą i cieszę się z wyników tych wszystkich rozmów, ponieważ mamy te same opinie odnośnie tych kwestii, które są dla nas wspólne.
Of course, you are a neighbor to Ukraine and a friend of Ukraine and a deeply committed supporter of their resistance to Putin's brutal and unprovoked invasion of Ukraine.
Oczywiście jestem naprawdę prawdziwym przyjacielem Ukrainy i wspieramy Ukrainę w walce przeciwko tej inwazji rosyjskiej.
I want to take a moment to specifically thank you for welcoming members of the Canadian Armed Forces stationed here as part of Operation Unifier, which has trained around 40,000 Ukrainian soldiers so far.
Bardzo chciałam podziękować za to, że przyjęli Państwo stacjonujące tutaj wojska kanadyjskie. 40 tysięcy ukraińskich żołnierzy mogło korzystać ze szkoleń, które były przez nas zorganizowane.
Deputy Prime Minister Freeland and Minister of National Defense Bill Blair actually visited the troops here yesterday and witnessed some of their good work.
Wczoraj udaliśmy się z wizytą do naszych wojsk.
Here we stand together on the front line for freedom.
Wiele dobrego zostało tutaj zrobionego.
Les forces polonaises ont aussi apporté leur soutien au Canada en contribuant au groupement tactique de l'OTAN que le Canada dirige en Lettonie.
Polskie siły zbrojne również wspierały nasze siły kanadyjskie w ramach grupy bojowej obecnej na Łotwie.
Le Canada prend la sécurité dans cette région très au sérieux. On Saturday, I was in Ukraine to
Uważamy, że bezpieczeństwo.
W sobotę byłem w Ukrainie, żeby właśnie w ten sposób uczcić drugą rocznicę napaści Putina w Ukrainie.
mark 2 years since Putin's brutal invasion of his sovereign territory. I was joined by three fellow world leaders, the current chair of the G7, the current chair of the European Union, and the current president of the European Commission.
Byłem tam w towarzystwie właśnie pani Giorgi Meloni, Ursuli von der Leyen i premiera Belgii De Croo.
We were there, all four of us, to demonstrate our collective resolve to be there for Ukraine and to support Ukrainians in their defense of their freedom, their language, their culture, their territory, and for the values of democracy and rules-based order that we all share.
To wszystko po to, żeby pokazać, że wspieramy wspólnie Ukrainę na drodze do obrony wolności, kultury, języka, jak i też wartości demokratycznych i praworządności.
Prime Minister, I know that Poland is very much a part of these shared values.
Panie premierze, wiem, że Polska
It's why you are Such a steadfast supporter of Ukraine and a strong partner in NATO.
podziela te wartości, dlatego też wspieracie w sposób ciągły Ukrainę.
Les dirigeants du G7 se sont réunis samedi soir aussi. J'ai participé à la réunion à partir de Kiev avec la présidente de la Commission européenne et la première ministre de l'Italie. On a entendu directement du président Zelensky. On a réaffirmé notre soutien indéfectible à l'Ukraine qui se bat sans relâche pour sa liberté et son avenir démocratique.
Wspieramy niezachwianie wszystkich Ukraińców walczących za naszą wolność, za wolność nas wszystkich.
Monsieur le Premier ministre Donald, comme je l'ai dit, je sais que vous comprenez que le combat de l'Ukraine est notre combat à tous.
Panie premierze, wiecie wszyscy, wiemy wszyscy, że ta walka, która toczy się na Ukrainie, to jest walka za nas wszystkich.
On en a parlé lors de notre rencontre ce matin. Ensemble, on peut clairement distinguer le bien du mal.
Mówiliśmy już o tym dzisiaj o poranku.
On reconnaît à quel point le combat de l'Ukraine est important.
Widzimy dzisiaj, czym różni się dobro od zła.
We know that standing up for our
Widzimy te.
Wiemy, że bronienie naszych wartości, wartości demokratycznych, to nie tylko coś, co trzeba zrobić, po prostu to jest coś mądrego, co trzeba zrobić.
values and our principles as democracies is not just the right thing to do, but it's also the smart thing to do because it is the only path to ensure peace, stability, and prosperity for all our citizens.
To jest jedyna droga do dobrobytu i wolności naszych obywateli.
We need the Polish people to continue to stand strong against Putin's games and disruption.
Chcemy, żeby Polacy nadal wspierali nas w tym procesie przeciwko tej grze Putina.
We also talked about what we can do to grow the strong trade relationship between Poland and Canada, which helps create jobs in both of our countries.
Mówiliśmy też wiele o relacjach handlowych między Polską a Kanadą. To przyczynia się do tworzenia miejsc pracy w naszych poszczególnych krajach.
This includes opportunities to collaborate on clean energy.
Chodzi tutaj o współpracę między innymi odnośnie czystej energii.
This is important to us because we know many European economies, like Poland, are moving quickly to unwind their dependence on Russian fossil fuels.
Wiemy, że wiele gospodarek europejskich w tej chwili chce uzyskać niezależność od tych paliw kopalnych, które pochodzą z Rosji.
Canada is ready to be the supplier of clean energy, including, as Donald mentioned, with our strong nuclear expertise, that a net zero economy will need to bolster energy security in an uncertain world.
I tutaj Kanada naprawdę jest gotowa udzielić wsparcia i jak zostało powiedziane, między innymi w sektorze energetyki jądrowej, aby w tym niepewnym świecie zapewnić nam bezpieczeństwo.
Donald, like Canada, you see the opportunity that lies ahead in building a progressive, inclusive economy.
Donaldzie, tak jak Kanada, widzicie możliwości w rozwoju inkluzywnej, włączającej gospodarki.
I saw that as part of your new government, you've established a Ministry of Gender Equality, which I know has given hope to many in the country.
Wiemy, że jest nowy minister do spraw równości i to jest coś pocieszającego.
When governments set themselves up with a goal of creating an economy that works for everyone, when everyone sees opportunities for themselves in the future, when everyone sees ways to contribute and benefit, that's how you create resilient, strong, prosperous democracies.
Chodzi o to, żeby stworzyć gospodarkę, która będzie działała z korzyścią dla każdego, żeby każdy widział w tej gospodarce dobre perspektywy na przyszłość, żeby mógł z niej korzystać. W ten sposób tworzy się silną.
Le total du commerce de marchandises entre le Canada et la Pologne s'élève à environ 4 milliards de dollars par an, mais je sais qu'on peut en faire encore plus.
Wymiana handlowa mija 4 miliardy dolarów między Polską a Kanadą.
Vous êtes notre plus grand partenaire commercial dans la région et aujourd'hui, on a eu l'occasion de discuter des moyens de faire croître encore plus notre relation.
Jest Polska największym naszym partnerem handlowym w regionie. Dziś rozmawialiśmy o tym, jak te relacje wzmocnić.
Canada has extremely strong friendships and relationships in Central and Eastern Europe.
Kanada ma bardzo dobre i zacieśnione relacje w tym regionie Europy, dlatego będziemy wzmacniać demokrację, tworząc
Together, we're working to reinforce our democracies by building economies that are inclusive, et on apporte un soutien militaire, Et politiques à ceux qui défendent leur démocratie et luttent pour leur avenir.
Będziemy również wzmacniać gospodarczo, finansowo, militarnie wszystkich tych, którzy
Poland and Canada, great friends and strategic allies with close ties, not just between us as leaders, but between us as peoples.
Polska i Kanada, wspaniali przyjaciele i sojusznicy
As a perfect example, last night I had dinner with some friends in an excellent little restaurant that I highly recommend called Radio Café.
jako liderami, ale też jako narodami. Byłem we wspaniałym restauracji Radio Cafe.
It has a deep history of fighting for democracy, of being part of the resistance against totalitarianism, authoritarianism, and communism.
Chciałbym ją rekomendować. Ma swoją historię, udział w historii, jeśli chodzi o walkę o demokrację, o walkę z totalitaryzmami.
But it was also an emblem of the connection between Canada and Ukraine and Poland when I found out that the owner of Radio Cafe had also opened a restaurant in Montreal, in my hometown.
Ale to był symbol więzi między Kanadą i Polską, kiedy właśnie okazało się, że właściciel Radio Cafe otworzył też restaurację w Montrealu, w mieście, z którego pochodzę, więc mamy wszelkie dobre przesłanki ku temu, żeby współpracować w sposób pozytywny w przyszłości.
We are interconnected in our values, in our fights for a better future, and in our love of good things and good lives with those restaurants. Donald, thank you for meeting today, and I look forward to all that we're going to do together to deepen the friendship and the cooperation between Canada and Poland, but also to stand strong in creating a better world for everyone.
Donaldzie, dziękuję za dzisiejsze spotkanie i oczywiście mam nadzieję, że nasza przyjaźń i współpraca się pogłębią. Pogłębią się między naszymi krajami, między nami, że będziemy mogli być silni na przyszłość.
Merci beaucoup.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
We have to organize my visit to Montreal, and the part of the visit I give in Radio Café.
We'll go there. We'll do that.
Pamiętam wizytę w Montrealu, tak.
Dziękujemy bardzo i bardzo proszę.